Hej, ostatnio przypomniałem sobie film, który jest podobno, nie podobno, jest najlepszym filmem na świecie, jeśli chodzi o film motywacyjny. I powiem Ci, że nie tyle treść mnie zastanawia, bo podejrzewam, że ten film już oglądałeś, zaraz powiem jaki, ale zastanawia mnie to, że ktoś potrafił stworzyć, po pierwsze napisać książkę, bo książkę napisał Stephen King, a potem ktoś potrafił nakręcić taki film, gdzie ludzie uważają, że jest najlepszy na świecie, bo to wybierają widzowie. Skazany na Shawshank. To jest dość stary film. Na drugim miejscu jest chyba Ojciec Chrzestny, który jest chyba jeszcze starszy. I widzisz, to też jest ciekawe, że nowe produkcje nie są w stanie zrobić tego, co te stare filmy. I ciekaw jestem, co ty napiszesz w komentarzu a propos tego, co powoduje, że ten film jest taki genialny, że tyle osób go poleca, bo mnie to frapuje mnie ta myśl. Ale okej, wyciągnę z tego filmu kilka rzeczy, nad którymi może się do tej pory nie zastanawiałeś, a te rzeczy mają przełożenie na twoje obecne życie. I podstawa z, jest kilka takich elementów, które są niezwykle inspirujące. Pierwsza sprawa podstawowa to to, żeby mieć stałe wyzwania. W tym filmie to się objawia w ten sposób, że ten, ten pan, którego zamknięto w więzieniu, niesłusznie zresztą, wiedział, że jeśli będzie, jeśli podda się rutynie, która panuje w tym więzieniu, to po prostu odjedzie psychicznie. Tym bardziej, że był skazany na podwójne dożywocie, więc no, za dużo tego wszystkiego na, na normalną osobę. I robił sobie właśnie całe, cały czas jakieś nowe wyzwania a propos rzeczy, którymi zajmował się w tym więzieniu. Bo najpierw sobie tam rzeźbił jakieś rzeczy z kamienia, figurki szachów, a potem zaczął kopać tunel, ale to, to zaraz dojdziemy do tego tunelu, bo założył też bibliotekę, pisał co chwilę listy do rozmaitych urzędów, żeby dawali pieniądze albo dawali, dawali książki po prostu do tej biblioteki. Zaczął się zajmować edukacją współwięźniów, zaczął zajmować się podatkami i rozliczeniami strażników więziennych, więc widzisz, cały czas wyzwania, cały czas, żeby coś się działo. I teraz tak, przyszły nam czasy, kiedy pozamykają nas, albo już, no w zasadzie już nas zamykają w domach, zamykają sklepy i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, znajdziesz się w domu i co? Właśnie o to chodzi, żeby w takim momencie znaleźć sobie nowe wyzwanie. Nie żeby się poddać tak jak wszyscy, może nie wszyscy, ale duża część osób zrobi, że będą oglądać seriale wszelakie. Jak Jak były, była akcja wirus w marcu, w kwietniu, no to niestety tak wyglądało, bo telewizje się, telewizje były zachwycone, bo im rosły wskaźniki, bo po prostu ludzie siedzieli w domach i oglądali, tylko brzuchy im rosły. Więc widzisz, nawet jak siedzisz w tym domu, możesz sobie poszukać stałego wyzwania. I połączę Ci to z kolejną rzeczą z tego filmu, bo, bo jest to kwestia um, Nawet jest tam taki, taki fragment powiedziany, że nasze życie i to, co osiągamy, to jest wszystko kwestia siły i czasu. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ty na przykład teraz zajmiesz się, będziesz siedzieć w domu, niekoniecznie musisz siedzieć w domu, możesz sobie poćwiczyć w domu, ale, ale powiedzmy, że chcesz zrobić jakieś większe wyzwanie, coś zmienić. Możesz na przykład zacząć uczyć się grać na jakimś instrumencie. I teraz, co tu ma siła i czas? Jeśli ty będziesz to robić... Okej, ten pan spędził w więzieniu dziewiętnaście czy dwadzieścia lat. I teraz wyobraź sobie, że od dzisiaj poświęcisz godzinę dziennie czasu na to, żeby uczyć się na przykład gry na fortepianie, albo na gitarze, albo no, na dowolnym instrumencie muzycznym. Jak myślisz, po dwudziestu latach co się będzie dziać? Będziesz prawdopodobnie jednym z lepszych muzyków w ogóle w tym kraju. W ostatnim tygodniu robiłem mnóstwo konferencji na temat biznesu online, przenoszenia biznesu fizycznego do, do internetu i widzisz, to też jest dla wielu osób wyzwanie, to też jest kwestia siły i czasu poświęconego na to, żeby nauczyć się zarabiać przez internet. Kwestia poświęconej godziny dziennie. Jak myślisz, jeśli zaczniesz to dzisiaj robić i będziesz robić przez dwadzieścia lat, poświęcisz na to godzinę dziennie, to czy po dwudziestu latach będziesz milionerem, czy nie? Wydaje mi się to dość oczywiste, ale widzisz, tak samo jest kwestia na przykład opanowania wiedzy na tematy ekonomiczne, finansowe, bo możesz zacząć uczyć się tego, jak działa giełda, jak działają rynki finansowe i poświęcić na to godzinę dziennie i robić to godzinę dziennie przez kolejne dwadzieścia lat. To też się zastanów, czy za dwadzieścia lat będziesz milionerem albo multimilionerem, jeśli będziesz mieć taką wiedzę i będziesz tą wiedzę stosować w praktyce, bo dołożysz jeszcze do tego determinację, dołożysz do tego zaangażowanie i dołożysz jeszcze coś właśnie bardzo ważnego z tego filmu, bo ym, chodziło o to, żeby mieć plan i go realizować. Więc e, popatrz, mamy teraz e, początek listopada, niedługo będzie nowy rok, więc ty już teraz możesz zacząć kombinować nad planem, nad swoim planem na przyszły rok. Bo jak zaczniesz to robić na święta albo zaczniesz to robić w Sylwestra, to już będzie trochę za późno. A, ale jak teraz poświęcisz odrobinę czasu, żeby sobie pomyśleć, jakie by tutaj zrobić niesamowite wyzwanie i co by tutaj takiego zrobić w przyszłym roku, żeby to, żeby no, rozbić system, swój system, system twojego otoczenia. Bo możesz sobie założyć, że zrobisz taki postęp, że twój przyszły rok to będzie najlepszy rok w twoim życiu. Już teraz możesz pomyśleć, co by tu takiego zrobić, ale widzisz, im bardziej to będzie nierealne, tym lepiej. Ten człowiek z tego filmu, główny bohater, założył sobie rzecz nierealną. Ucieknie, że ucieknie z więzienia, że wykopie tunel, znaczy wydrąży tunel, który małym Jak to się nazywa? Młotek. Małym młotkiem pukał w ścianę i przebił potężny mur i w summa summarum uciekł z tego więzienia. W momencie, kiedy od drugiego, drugiego głównego bohatera kupił, powiedzmy, ten młoteczek, to tamten mówi, co ty, chyba nie myślisz uciec z więzienia za pomocą tego młoteczka, bo to zajęłoby ci to pewnie z dwieście lat. Okazało się, że nie zajęło mu to dwieście lat, ale zajęło mu to dwadzieścia lat, ale zrobił to. Więc widzisz, każda rzecz, która w tym momencie wydaje ci się niemożliwa, tak naprawdę jest możliwa w odpowiednim okresie czasu i jeśli ty to codziennie będziesz praktykować. I dochodzimy do sedna tego wszystkiego, z, z tego filmu, co, co dla ciebie możesz wyciągnąć. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. I jak teraz patrzę na, jak patrzę na ten film z perspektywy y, jakiegoś tam czasu, to też sobie tak myślę, czy ten główny bohater, gdyby został bankierem, zanim został aresztowany, gdyby dorastał tak, gdyby powiedzmy rozwijał się tak jak wszyscy ludzie z jego otoczenia, to czy byłby, czy, czy, <laughs> dobra, to jest troszkę zakręcona moja teoria, czy byłby tak mocną psychicznie osobą, jaką został po tych wszystkich przejściach? Bo widzisz, summa summarum oceniamy swoje życie jako takie. I gdyby on po prostu ym, żył tak jak wszyscy ludzie, y, tylko się bogacił, być może by mu tylko brzuch rósł i to byłoby całe jego życie. Ale widzisz, tutaj znalazł się w warunkach, gdzie nie miał wielkiego wpływu na swoje życie, a jednak to życie w maksymalny sposób starał się kontrolować i doprowadziło go to do tego, że faktycznie jego psychika wzmocniła się w sposób niesamowity, no ale niestety zmarnował pewnie co piękniejsze lata swojego życia na, na to, że był zamknięty, poddany, no niestety niefajnemu miejscu, jakim jest, jest to więzienie, ale powtarzam, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Jeśli ty zaczniesz teraz planować, już teraz w listopadzie zaczniesz myśleć nad swoimi planami na przyszły rok, to załóż właśnie to, że to są plany nierealne, że to są plany niemożliwe do zrealizowania na dzień dzisiejszy. Tak ten człowiek z tym młoteczkiem, który wymyślił sobie, że ucieknie z tego więzienia, że przebije tunel. A ty masz jeszcze dwa miesiące czasu na to, żeby się przygotować do nowego roku, ale tak naprawdę ten plan zacznij realizować już teraz, nie czekaj na nowy rok. Wymyśl sobie ten plan szalony, który w tym momencie jest dla ciebie nierealny, bo jeśli ty sobie wyznaczysz plan, który jest realny i możliwy do, do wykonania, no to, to, wiesz, to nie ma żadnego wyzwania. Bo jeśli ty wiesz, że to zrobisz, no to jakie to jest wyzwanie? To jest po prostu normalna sprawa, że ty to zrealizujesz. A jeśli ty założysz, że zrobisz coś, co jest nierealne w tym momencie dla ciebie, to będziesz szukać rozwiązań, jak to zrobić. Jakich poznać ludzi, jakie, jaką wiedzę mieć, jakie narzędzia, jakie środki do tego potrzebujesz. I to jest wyzwanie. I to jest to, co będzie budować ciebie, twoją właśnie siłę psychiczną. I widzisz, w kolejnych latach życia to ci się właśnie przyda.
Na dzisiaj dziękuję bardzo. Być może jeszcze w niedzielę zrobię jedną konferencję, zobaczymy na temat pieniędzy. Jeśli tak, to zapraszam w niedzielę koło południa, a jeśli nie, to słyszymy się za tydzień. Dziękuję bardzo. Hej!